Ok. Zobaczcie, jak teoretycznie, no i <laughs> właściwie praktycznie też prosty sposób, który wymaga tylko odrobiny, odrobiny treningu z waszej strony, odrobiny wkładu siły, można stworzyć naprawdę bardzo, um, że tak powiem, piękny model. Um, <clears throat> wykonamy sobie render tego. Um, tą kamerę sobie usunmy. Um, wiemy, że wszystkie światła i wszystkie, wszystko mamy na warstwie drugiej, przepraszam, trzeciej. Tutaj. Dobra. To nam już nie jest potrzebne. <clears throat> Um, <clears throat> więc możemy sobie to ukryć. Do ukrywania e, obiektów w scenie, co naprawdę albo um, pojedynczych części, um, służy nam przycisk H. Prawda? Ok. Um, teraz zrobimy sobie podgląd y, warstwy drugiej, na której mamy zwrapowany samolot. Tak. I dajmy kamerę i damy render. Zobaczymy, co się stanie. Ale obiecuję wam, że rewelacji nie będzie. Voila. Ok. Kilka kwestii na przyszłość. Pierwsze co, to że mamy zwrapowany obiekt i wyświetla nam się mapa, nałożo-, mapa U V nałożona na niego w trybie w oknie edycji w widoku trzy D nie oznacza, że, ten, że ta mapa U V jest nałożona stricte na obiekt. Prosty, powód jest prosty. Nie mamy tutaj w, w materiałach nic, żadnej informacji na ten temat, że ta mapa U V jest nałożona na ten obiekt i służy ona jako kolor. Druga rzecz, e, <laughs> warto e, przejść tutaj do e, właściwości stricte renderowania, a związanych z samym, sam, samym renderowaniem i zaznaczyć programowi, żeby nie renderował obiektów ukrytych. Jeżeli ktoś nie chce się z tym bawić, to wystarczy dać Alt H, czyli odkryjemy wszystkie obiekty M i wywalić to na przykład na warstwę, której nie będziemy, której nie będziemy renderować. Czyli cztery, M, cztery, oj, trzy, ej, a to wróć na warstwę trzecią. Ok. F dwanaście. I tak wygląda nasz render. Um, przypiszmy teraz tę mapę U V, którą zrobiliśmy do modelu. Dodajmy nowy materiał, nazwij go U V Map, żeby nam się wszystko w miarę zgadzało. Um, musimy teraz, z racji tego, że tu mamy ustawienia kolorów, tak naprawdę, zmienimy troszeczkę ten kolor, wybierzmy inne algorytmy cieniowania, żeby one nie były aż takie plastikowe.
Nie będę tłumaczył tak naprawdę, do czego służy każda z tych opcji, dlatego iż tak naprawdę jest to kwestia wprawy i, i nauki, najprościej metodą prób błędów oraz oglądania, ogląd-, przy pomocy oglądania, nie wiem, jakichś tam tutoriali, których de facto mamy stos w sieci. Obok zakładki materiały mamy zakładki tekstury. Być może komuś już świeci taki pomysł, że być może materiał a tekstura to są dwie różne rzeczy. Jest to bynajmniej dobry pomysł. Dodajmy nową teksturę um, i standardowo pojawia nam się clouds, um, czyli nasz obiekt będzie wyglądał w taki sposób. Um, my nie chcemy żadnych chmurek, zwłaszcza różowych, chcielibyśmy nasz obrazek, więc wybierzmy image or movie. I teraz tak, jeżeli kiedyś, jeżeli w trakcie pracy w Blenderze załadowaliśmy jakiś obraz, Blender, że tak powiem, ma go w pamięci, dopóki nie zakończymy pracy i nie wyjdziemy z programu. Więc nie, musi, nie musimy dawać open, zaznaczać pliku i tak dalej. Wystarczy, że najedziemy tutaj i wybierzemy sobie po prostu z listy plików obraz, który nas interesuje. To jak to jest podgląd, jak będzie wyglądał nasz oteksturowany model, a tu jak wygląda sama, tek-, sama tekstura. Możemy sobie zrobić podgląd obydwu naraz. Warto jeszcze powiedzieć, w jaki sposób ta mapa jest nałożona na obiekt. Zobaczmy, jak ona to, to zrobi domyślnie. Domyślnie zrobi na to w taki sposób, czyli po prostu wszystko po kaszaniu i w gruncie rzeczy e, okazuje się, że w ogóle nie mamy po co um, robić naszej mapy U V, z którą tak długo przecież i serdecznie się bawiliśmy. Um, dlaczego? Dlatego, że możliwości rozłożenia um, tekstury na, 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 na obiekcie jest, przypuszczam, masę tak naprawdę. Um, Z kil-, jest kilku podstawowych jednak, powiedzmy po prostu Blenderowi, iż ma on tą teksturę rozłożyć według mapy U V. Tej mapy U V. Na tą mapę U V ma nałożyć tą teksturę na ten obiekt. Tak. Wybierzmy sobie layer, czyli naszą, na którą konkretnie mapę U V i damy F dwanaście. I voilà. Gotowe. Ok, to mniej więcej wszystko. Um, tak? Wszystko? No zobaczymy, ale chyba tak. To mniej więcej wszystko. W każdym bądź razie um, Liczę na Waszą kreatywność, pomysłowość i że nie tylko za, będziecie e, zainteresowani awioniką, a pójdziecie, pójdziecie troszeczkę dalej, e, gdyż te metody, które poznaliście w tej chwili, z powodzeniem możecie przełożyć na teksturowanie tak bardzo tworzenie tak bardzo skomplikowanych obiektów jak na przykład człowiek. I właściwie jesteście w stanie zrobić wszystko oprócz włosów. Chociaż na opartego też można to zrobić przy pomocy tekstur e, czy map U V. Um, więc dziękuję serdecznie i um, do zobaczenia.